W tej chwili mamy drugie rozdanie rundy południowej, pierwszą hombę. W meczu prowadzi Oliwia, na drugim miejscu Asia z niewielką stratą, na trzecim miejscu Justyna, 1000 mniej od kwoty początkowej i na czwartym miejscu Natalia z wynikiem 12 900. Przy kamieniu Asia, która ma w tej chwili świetne rozdanie, ma dwa sekwensy i parę do Riichi Nomi, gdyby tak ta ręka bez większych zmian przebrnęła do Tenpai. U Natalii też widzimy sekwens, tam para lwa so. U Justyny też sekwens. No i Asia tutaj ten nobetan się pięknie uzupełnia w pinzu. I teraz tak, czekanie 4-7 w sozu, ósemka niepotrzebna. Oliwia, cały tabun tutaj honorów, które mogą dać szansę na jakąś ciantę. Dwa sekwensy i sianten u Natalii. Pinfu ewentualnie jest tutaj bardzo prawdopodobne. Anko z 3 sozu u Justyny, z tym, że tam jest też Ryanmen ukryty w tym Anko. 2-3 sozu, więc może być grupa i para z tego przy dobrym wietrze. O Oliwii, a ja tutaj widzę pomału Sanshoku 789, Cianta. Oliwia wyrzuciła wiatr, który nie jest jej jakuchajem. No ale jednak była to para i widzimy zemstę małą w Manzu u Natalii, 6-8 już w rzece. Pej dla Asi. I Oliwia 5-7-9 Riankan teraz w Pinzu, czyli Sanshoku bliżej już. No i cały sekwens tutaj u Natalii już leży w rzece, utopiony na dnie rzeki. No niestety czasem się jeden odrzut potrafi bardzo zemścić. Szansa na Ipeko Wasi, ale podarowała sobie. No tutaj ma bardzo dobre shape, a nie potrzebuje jakoś bardzo dużo punktów. Zobaczmy, Justyna tutaj czeka na uzupełnienie Ryanmana w Pinzu, ale jeszcze potrzebuje jednego bloku tutaj. I Tenpai Wasi, dwustronne czekanie, Riichi Nomi. Jedna homba jest, nie ma dory, nie ma nic, ale jednak dwustronne czekanie, z tym, że można tutaj w tej ręce jeszcze zamieszać ewentualnie do pinfu. No, Oliwia troszkę tutaj zamieszania wprowadziła, ale już wszystko w porządku. Jeden Sotsumogiri. No i Nata szansa na Ipeko. 2, 3, 2, 3, 4 man, so, przepraszam, ale rozwaliła ten kancian. No jest tam też materiał inny, więc to czekanie na 3 so się nakłada w przypadku takich podwójnych czekań w kancianie.
O, i Isianten Natalii się wzmocnił. Teraz w tej chwili mamy Rianmen, Rianmen. Isianten. I dwa sozu do rzeki. Jedna para jest tylko potrzebna, więc 4 pin jako para zostaje. I kolejna Anko u Justyny. I to jest Rian Xianten. Dwa do Tempai. Właściwie jeden. Tam są trzy grupy. I Riichi Asi, szampon 1 man nan, więc tutaj całkiem dobrze się to potoczyło. Będzie szansa na Yakuhaja, więc zawsze dwa fany. Natalia przepchnęła tutaj Gembutsu na spokojnie. I Justyna czerwona piątka pin. No w żadnym wypadku nie jest to bezpieczny kamień. Dwa so przeszło. Dobre czekanie. Szampon zawierający skrajne i honory to jest dobre czekanie zazwyczaj, kiedy są one jeszcze żywe. Natalia próbuje tak, dwa so Gembutsu, więc tutaj jeszcze nie jest wykluczony kontratak. Ręka jest w dobrym stanie. No a Oliwia musi spasować, tutaj nie ma wyjścia, honorki lecą, na szczęście są te honory, więc ręka jest całkiem fajna pod tym kątem. I damaten u Natalii mamy tempai do Pinfudora. Bez riichi, bez riichi, czyżby planowała jeszcze spasować w razie czego. Tutaj każdy punkt się liczy. Może Nataniao czeka. A teraz riichi! Okake riichi, czekanie na 2-5 man i piątkę man dostała Justyna, czerwoną piątkę. Pół sudzi u Natalii i pół sudzi u Asi. No ale to nie jest żaden powód, żeby wyrzucić ten kamień. Więc tutaj uniknęła tego Rona. Oliwia dalej harda obrona pewnie będzie. Tak, ciun, ciun do rzeki. I Justyna znów. A i mamy Ron od Natalii, Riichi Pinfu i dwie Dory. Podwójna ura się trafiła. Mangan dla Natalii.